Czy tydzień po spotkaniu na Alasce, a następnie po rozmowach w Białym Domu liderów europejskich, no niestety bez Polski, jesteśmy choćby o kroczek bliżej zakończenia wojny, czy wracamy do punktu wyjścia?
Myślę, że jeszcze nie wracamy do punktu wyjścia, ale mój, powiedzmy, początkowy entuzjazm opadł. To wynika z tego, że faktycznie Donald Trump dał się przekonać Putinowi do tego, że potrzebne jest dążenie najpierw do spotkania dwustronnego Putina z Zełenskim, a nie od razu do trójstronnego, co pierwotnie chciał robić Donald Trump. Na razie wydaje się, że do niego jednak nie dojdzie, ale pytanie, co teraz właśnie, jak na ten sygnał odpowie Trump, czy jednak zmusi się do siły, powiedzmy, pewnej w dyplomacji i przede wszystkim zacznie naciskać na Putina, bo Zełenski się zgodził już na, wydaje się, i dwustronny, i trójstronny format, czy wracamy jednak do punktu wyjścia, bo będzie brakowało pomysłu po stronie amerykańskiej, jak no, realnie nacisnąć na Rosję.
A czy pan nadąża w ogóle za Donaldem Trumpem, jego strategią w tej wojnie i wobec tych negocjacji? Bo kilka dni temu Trump porównał wojnę na Ukrainie do meczu sportowego, sugerując, że no drużyna, która tylko się broni, a nie może atakować, tutaj w domyśle Rosji, najeźdźcy, nie ma szans wygrać takiego meczu. Z drugiej strony czytam dzisiaj Wall Street Journal, który pisze o tym, że to właśnie Stany ograniczają możliwości Ukrainie, by użyła ona tych rakiet dalekiego zasięgu na cele w Rosji. To jak to jest?
No nie ma tutaj jedno właśnie płynnej, powiedzmy, spójnej strategii po stronie amerykańskiej. Widać, że w Pentagonie dzieją się rzeczy, które no, mogą być, powiedzmy, kontrolowane przez Biały Dom, o ile dochodzi do takich wycieków medialnych właśnie i wówczas ingerencji Białego Domu w tę politykę, bo nie wszystko kontroluje prezydent. No nie po to ma też wszystkich tych doradców i resorty, żeby tym wszystkim jednoznacznie sterować, ale widać, że tutaj są próby w pewnym sensie, oczywiście to, co robi Pentagon, czyli wstrzymuje te ataki ukraińskie, będzie argumentowane tym, że poszukiwane są bardziej takie nastawienie pokojowe w stronę Rosji i tutaj takie ataki zagroziłyby tym rozmowom, ale no wydaje się, że to jednak jest kontrproduktywne do tego, co chce sam Donald Trump osiągnąć.
A co chce Donald Trump osiągnąć? Czym się kieruje? Z jednej strony czytam analizy, że tak naprawdę w głowie mu tylko pokojowy Nobel, więc de facto warunki tego pokoju są dla niego wtórne. Z drugiej strony czytam, że tak naprawdę dla niego najważniejsze są wewnętrzne oceny w Ameryce, które delikatnie mówiąc pogorszyły się w ostatnim czasie, jeśli chodzi o sondaże wobec polityki Trumpa. Z trzeciej strony, że no chciałby jednak pokazać się jako ten mocarz, człowiek, który ustala i rozkłada te pionki na geopolitycznej mapie. Co jest w głowie Trumpa?
Faktycznie dąży do osiągnięcia pokoju i te szczegóły pokoju w swoim rozumieniu, bo to nie będzie pokój długotrwały między Rosją a Ukrainą, to jest absolutnie niemożliwe, ale wydaje mi się, że nawet tymczasowe zawieszenie broni wystarcza Trumpowi jako odhaczenie pokoju dla jego, powiedzmy, definicji i potrzeb właśnie wewnętrznych. To jest ta podstawowa motywacja. Nie interesuje go, ile ostatecznie Ukraina będzie musiała oddać terytorium. On się nawet nie do końca orientuje, mimo że pokazywano mu mapy przy okazji spotkania z Zełenskim i Zełenskiemu i Trumpowi pokazywano mapy. No to sam Krym, prawda, porównywał wielkością do Teksasu, co absolutnie nie jest w skali, się nie mieści podobieństwa. Więc nie ma do końca pojęcia o tym właściwie w szczegółach, o co się toczy, o czym on właściwie rozmawia, próbując ściągnąć do jednego stołu i Zełenskiego, i Putina. Celem jest faktycznie zatrzymanie wojny, to co on lubi podkreślać, stop the killing, zatrzymanie śmierci i cywilów, i żołnierzy, tak żeby ta wojna po prostu się nie ciągnęła.
Ja bym to nawet skłonny był przyjąć jako sensowną politykę na zasadzie nie jest to dzisiaj nasze główne centrum uwagi, Europa Wschodnia i okej, chcemy zatrzymać zabijanie, mieć ten problem z głowy. Tylko że no, nie mam poczucia, że to jest jakaś taka stabilna, konsekwentna polityka, że za krokiem A pod tytułem dociskamy Rosję do muru jest krok B i zwiększenie sankcji, albo odwrotnie.
Tak, bo jej absolutnie nie ma. To znaczy, jeżeli pojawiają się groźby właśnie dotyczące nałożenia sankcji, presji na Rosję, to nie ma kompletnie woli politycznej. Wydaje się, że i na najwyższym szczeblu prezydenta, ale tak samo doradców, którzy by, czy sekretarzy, w tym przypadku ministrów, którzy by za to odpowiadali, sekretarza skarbu na przykład, żeby tą politykę wdrażać i przekonywać prezydenta, że jednak powinniśmy pójść za ciosem. Nie udało się osiągnąć ultimatum, no to nakładamy na przykład te cła wtórne na państwa, które handlują ropą. To osłabia wiarygodność gróźb Donalda Trumpa, więc tej strategii takiej powiedzmy bardziej przemyślanej nie ma. Jest za to ciągłość niestety w podejściu Donalda Trumpa do Władimira Putina, któremu nadal wydaje się, że im więcej gestów takich dobrej woli, dyplomacji czy wręcz przyjaźni wykona w stronę Putina, to to w którymś momencie na pewno w końcu przekona go do konstruktywnego udziału.
To co dzisiaj mamy na stole, skoro